Cześć! Witam Was w pierwszym odcinku, a właściwie zapowiedzi serii Projekt Akali. Sama seria nie będzie specjalnie długa, bo będzie trwała tylko jakieś cztery odcinki, ale będzie wymagała, przynajmniej z mojej strony, sporego nakładu pracy. Jak to będzie działać? W miarę prosto. Przez cztery tygodnie, od poniedziałku jedenastego lutego, czyli właściwie dzisiaj, będę regularnie grał w League of Legends jedną wybraną postacią, Akali. Po każdym tygodniu nieco inaczej. W pierwszym tygodniu jeden co-op versus A I, później co najmniej cztery normale, potem po minimum pięć normali dziennie, w trzecim tygodniu co najmniej cztery normale dziennie i przynajmniej jeden ranked, a w czwartym codziennie po pięć rankedów. No, o ile w środku nie okaże się, że jestem na tyle beznadziejny, że nie dam rady. Dlaczego akurat Akali? Tutaj jest kilka powodów. Przez bardzo długi czas Akali była alfabetycznie pierwszym w kolejności czempionem w całym League of Legends. Dopiero co stosunkowo niedawno została wyparta przez Ahri. Akali dawno temu, kiedy grałem w LoL po raz pierwszy, była moim zdecydowanie ulubionym czempionem. Od momentu, kiedy pojawił się champion Spotlight właściwie. Praktycznie w tygodniu, w którym wyszła, zdołała nawet uzyskać u mnie tytuł Most Played Champion. Będąc moim ulubionym czempionem, Akali zebrała na moim koncie praktycznie wszystkie skiny. Właściwie wszystkie poza jednym, limitowanym All-Star Akali, który był dostępny tylko akurat w czasie, gdy miałem swoją pierwszą roczną przerwę od LoLa. Wreszcie Akali to po prostu Akali. Jak dla mnie nie potrzebuje specjalnego, osobnego komentarza. Jakie mam w tym cele? W miarę proste. Chcę sprawdzić i udowodnić sobie, że da się osiągnąć cokolwiek grając tylko jednym czempionem. Jako że znów miałem dosyć sporą przerwę od League of Legends, chcę też zobaczyć, jak bardzo spadł mój poziom oraz ile czasu zajmie mi powrót do czegoś, co można nazwać formą. Oprócz tego z pewnością miło będzie wrócić do gry postacią, którą porzuciłem w sumie już dosyć dawno temu. Każdą serię gier będę streamował albo tutaj, na YouTubie, albo na Twitchu. Link do kanału znajdziecie w opisie filmiku. Dodatkowo w każdą niedzielę lub poniedziałek będę starał się wrzucić podsumowanie tygodnia, najciekawsze akcje, przemyślenia i tak dalej. Zapraszam również do lajkowania mojego fanpage'a na Facebooku, na którym będę umieszczał linki i ogłoszenia związane z akcją Projekt Akali, a także wszystkimi innymi, które mam zamiar aktywować w najbliższej przyszłości. Trzymajcie się i do zobaczenia za tydzień.